Brwi na mur beton przy pomocy żelu do brwi, ale który ma kolor, czyli nowość od marki Stars from the Stars. Sprawdźmy to. Dostępne są trzy wersje kolorystyczne: Ash Brown, Soft Brown oraz Deep Brown. Według instrukcji najpierw powinnam pokryć włoski żelem do brwi, czyli robimy zupełnie inaczej niż robię to zawsze. I biorę ten najjaśniejszy odcień. Trzeba pamiętać o tym, że jeżeli o coś takiego się zrobi, to to szybko wyczesać. Czyli najpierw najlepiej sobie to roznieść po całej brwi, a następnie układać. I teraz mam zaczekać, aż to zastygnie. Jak już brwi zastygły i widać, że te włoski nie mają zamiaru się ruszyć, no to możemy te brwi zostawić albo trzeba je delikatnie uzupełnić. Ja do tego celu użyję precyzyjnej kredki do brwi w odcieniu Dark Brown. A przy pomocy jaśniejszej wersji trochę sobie tutaj przód podkreślę. I w ten oto sposób prezentują się już gotowe brwi. No, trzeba przyznać, że to było szybkie. Z pewnością mogę potwierdzić, że ten żel z kolorem jest tak samo dobry i mocny jak ten transparentny. Tylko do Was należy decyzja, czy potrzebujecie utrwalenia bez koloru, czy jednak wolicie szybko podkreślić sobie brwi przy pomocy kolorowego tuszu.